Cześć, witajcie, ja jestem nexti, a to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj, korzystając z ładnej pogody, udamy się do opuszczonego ośrodka wypoczynkowego oraz opuszczonej stadniny koni. Te dwa obiekty znajdowały się na jednym terenie, więc sobie to dzisiaj zwiedzimy. A historia tego miejsca jest naprawdę ciekawa, ale niestety nie jest ona przyjemna. No to wchodzimy. Ogólnie ten obiekt składa się z trzech budynków. Jeden to jest ten, który teraz widzicie, to jest magazyn, w którym prawdopodobnie może znajdować się stare pianino, które może nawet działać, ale to zajrzymy sobie na sam koniec. Pierwsze, zwiedzimy sobie główny, e, główny cel tego odcinka, czyli nie chcę, by ktoś mnie przyłapał. Pierwsze zwiedzimy sobie główny budynek, który znajduje się za tymi krzakami już. Jest to, była to restauracja. Restauracja, która mogła pomieścić nawet siedemdziesiąt osób. Z tego co wiem, to dużo przedmiotów, artefaktów się może tam jeszcze znajdować. Rok temu była tu taka akcja, że złodzieje tutaj przyjechali e, ciężarówką w nocy. E, no i pakowali tam jakiś złom o wartości łącznej pięć tysięcy złotych. I od tamtego momentu wiem, że ten obiekt jest bardziej strzeżony. Ale i tak sobie zwiedzimy go.
Okej. Tutaj widzę, że bez problemu raczej się dostaniemy do środka, bo okno jest otwarte. Żadnych czujek ruchu tutaj nie ma. Ani psa, ani ochrony. Więc to raczej będzie bezproblemowy urbex. O, mamy tutaj lodówkę, <laughs> a w niej piwerko. <clears throat> No i jak widzicie, w takim stanie to jest. Tutaj jest ta właśnie główna część, która mieściła siedemdziesiąt osób, jak jeszcze ten obiekt tutaj funkcjonował. Wyciągnę sobie tylko panel LEDowy, żeby cokolwiek widzieć. Teorie, dlaczego zamknięto ten ośrodek, są różne, ale do tego przyjdę później. Na razie sobie zwiedzimy tutaj pozostałości po tym, co tutaj zostało. Tutaj prawdopodobnie było okienko do wydawania jakichś dań. I tutaj się znajdowała kuchnia. Oczywiście wszystkie, jakie wam mówię, informacje znajdują się na internecie, więc e, to nie jest tak, że sobie wymy-, wy-, wymyślam. <laughs> Dobra, tego chyba nie chciałem widzieć. A, ktoś po sobie nie spłukał. Ze styropianu zrobione jakieś ozdoby chrześcijańskie. O, tu również dwadzieścia pięć. Nie wiem, co to może oznaczać. Mm, dobra, nic, lecimy dalej. Tutaj widzę, że drzwi są zamknięte. A, to jest po prostu wyjście na dwór. Zwykłe wyjście na dwór. Myślałem, że to jest przejście do jakiegoś pomieszczenia. Ale nic z tych rzeczy. Jak widać, wszędzie są jakieś butelki z piwa. I nie tylko, z różnych, z różnych napoi. Hmm. Kasa. Dużo ciekawych rzeczy tu się zachowało, lecz z tego co wiem, było ich znacznie więcej. Było ich znacznie więcej, lecz zostały one niestety rozkradzione przez ludzi.
A, oglądałem zdjęcia, które były robione jeszcze w tym roku, na początku tego roku i naprawdę sporo rzeczy zostało skradzionych. Tu jest lodówka na lody chyba, prawdopodobnie, lecz albo jakieś tam mięso, czy coś z tych rzeczy. Wejście na górę na pewno gdzieś musi być, bo przecież e, wiem, że są okna na górze. Tylko muszę znaleźć wejście. O, tych butelek naprawdę sporo tutaj się zachowało. Są to butelki zwrotne, <laughs> więc <laughs> jakby ktoś by tu przyszedł, to by sobie nieźle zarobił. Tutaj jest kolejna łazienka, ta już, o, ta już w lepszym stanie. Cały ten ośrodek został zamknięty w dwa tysiące dwunastym roku, czyli w sumie dziesięć lat temu. E... A, tu, tu już byłem, tu już byłem, okej. Czyli raczej tu wszystko już zwiedziłem. Tylko nie mam pojęcia, gdzie się wchodzi do góry, lecz wejście może być ze strony dworu. Więc wychodzę. To na razie wyłączę. Tam dalej znajduje się drugi budynek, do którego się później udamy. Lecz pierwsze... Najpierw muszę dokładnie zobaczyć ten pierwszy budynek. O, tam się znajdują domy mieszkalne, więc tam raczej nie chcę zaglądać. O, tutaj mamy podwórko. Można było pewnie jakiegoś grilla rozpalić, czy coś z tych rzeczy. No, miejsce naprawdę wyglądało bardzo ładnie za czasów jego istnienia, lecz niestety zostało ono opuszczone, a to we, we, ze względów finansowych. Hmm, ciekawi mnie, co to tam jest. Może później się tam udam. Pierwsze pójdziemy sobie do e, tamtej części obiektu. Tu jest budynek, gdzie znajdowała się stadnina wraz z boksami dla koni. Tutaj, jak widzicie, na ścianie są takie uchwyty na siodła.
Z tego co wiem, koni gdzieś tutaj było około dwudziestu. Nie wiem, czy to mało, czy dużo. Nie znam się na takich... Nie znam, nie, nie znam się po prostu na koniach, no. <laughs> Co tu dużo mówić. Z tego, co pisali ludzie na internecie, to konie nie miały tutaj dobrych warunków do życia. Po prostu były one głodzone. Podobno dostawały jeść tylko raz dziennie, małą ilość jedzenia. Tylko były chwile puszczane na dwór, żeby sobie pobiegały. Więc najlepszych warunków to one tutaj nie miały. Kolejne pomieszczenie. Mm, tutaj chyba jest szatnia, gdzie się przebierali. Jeszcze jakieś kalosze tutaj zostały. <clears throat> Co tutaj pokazywać? No szatnia jak szatnia. Kibelek. O kurde. Tutaj były schody. Ale jak widzę, tych schodów już nie ma. <laughs> Niestety. Bo ktoś je zdemontował. Z tej strony również mamy boksy. Już e, większe. Sobie tam wejdziemy. No, tu już zna- się przestraszyłem. Tu już znacznie lepsze te boksy. Widać na drzwiach, że te konie miały nawet własne imiona. Choćby tutaj Kacper. <laughs> Koń Kacper. O, no znajdują się tu nawet y, jeszcze końskie odchody. O, możliwe, że one mają już te dziesięć lat nawet. Koń Bawaria, ale konia nie ma. Jest kilka teorii na temat, dlaczego ten cały obiekt został zamknięty. Jedna z teorii głosi, że właściciele tego kompleksu byli w porządku, tylko zaczęło im brakować po prostu pieniędzy, no i zbankrutowali. Drugi powód jest taki, bardzo, no trochę śmieszny, w co bardzo nie wierzę. Jest klątwa kobiety, która kiedyś tutaj miała dom, lecz żeby wybudować cały ten ośrodek, musiała, musieli jej zburzyć, przez co wszyscy wła-, następni właściciele zaczęli przez to bankrutować.
Ale najprawdopodobniejszy powód zamknięcia całego tego ośrodka jest taki, że któregoś roku właściciel zosta-, zaczął bankrutować i wszystko jeszcze było w porządku, póki ludzie się opiekowali tymi zwierzętami, tymi końmi. Lecz pewnego dnia właściciel zakazał, żeby ktokolwiek tutaj przychodził, przez co konie były niedokarmiane. Był tutaj tylko jeden stajenny, który dawał im, e, tylko jeden koszyk, e, siana, co jest bardzo mało, więc konie były głodne, wychudzone, kowala nie widziały nawet z rok. I po prostu, no, dramat, no. Właściciele, może nie właściciele, tylko pobliscy mieszkańcy chcieli jeszcze jakoś pomóc dokarmiać te konie czy coś, ale właściciel po prostu, e, no, nie pozwalał na to. Stwierdził, że wszystko jest w porządku i sprawa została później też zgłoszona oczywiście na policję i w dwa tysiące dwunastym roku właściciel został, e, złapany na tym, że, że krzywdzi zwierzęta i poszedł do więzienia. I tak od dwa tysiące dwunastego roku ten cały kompleks jest, ten cały ośrodek jest właśnie opuszczony. Spróbuję tutaj wejść na górę. Nie obiecuję, że mi się to uda, ale chociaż spróbuję. Jest to oczywiście jakaś stalowa konstrukcja, więc nie powinno się to urwać. Co z tego, że szczebli nie ma, jak konstrukcja dalej jest. Jak widać, klamki również nie ma. Ale drzwi są zamknięte od środka niestety. Ale tutaj można wejść już. O, i tutaj było pomieszczenie gospodarcze. O, tutaj są te zamknięte drzwi, ale obok były otwarte. Okej, nieważne. E... O, tam mam, tutaj mamy jeszcze widok y, na tą restaurację. Ja nie wiem, czy tam widzicie.
Widok jest, tam ktoś obok z domu, kogoś tam przed chwilą widziałem, więc wolę się nie pokazywać. Tutaj była wanna dosyć nowa z hydromasażem. Jakiś niecały rok temu nawet. Więc ten obiekt jest bardzo szybko rozkradziany. Rozkradziany? Rozkradowywany? Kradziony, no wiecie o co chodzi. Dużo rzeczy się zachowało, chociaż nie w najlepszym stanie. Tutaj również pewnie była jakaś wanna. Dobra, nic tutaj raczej ciekawego nie ma. Ballantine's. Jak widać, niektórzy tutaj lubią sobie przyjść i pobalować, wypić, zrobić sobie jakiś melanż. <laughs> Ale dzisiaj nie przyszedłem w tym celu. Doszły też mnie słuchy, że tutaj właściciel handlował, tylko nie bardzo wiem czym, ale po prostu na internecie były takie doniosy, że e, nielegalnie jakoś handlował nielegalnymi rzeczami. Znaczy nie wiem, czy nielegalnymi, ale na pewno nielegalnie według prawa. Nie miał tego nigdzie zgłoszonego czy coś. I możliwe, że przez to też miał problemy. Dobra. Jakoś się udało zejść. Teraz udam się. Tutaj zauważyłem, że jest jakaś budka. Mm. Zobaczymy, co tam się kryje. Jakiś kamper. O, a znajduje się aktualnie na wybiegu, gdzie tutaj konie sobie chodziły, biegały. Widzę tutaj na razie niezłe wysypisko śmieci. Hmm, czy tutaj się da wejść do tej budki? Nie wiem, czy ona jest zamknięta. Czy da się otworzyć? No, chyba nie da rady. Niestety nie, nie wejdziemy do środka, no trudno. Ciekawe mnie w ogóle te koszyki małe. Do czego one służyły, bo tam wcześniej też taki widziałem. Wózyki choćby sklepowe. Nie wiem, skąd one się tu wzięły. Ale teraz udamy się do ostatniego pomieszczenia, czyli magazynów, które znajdują się gdzieś tam, za tymi drzewami. Tylko się tam muszę teraz przetransportować. Zanim przejdę do tych magazynów, udam się jeszcze naprzód tej restauracji, bo może tutaj się znajdować taki samochód.
Który tutaj stał niecały rok temu. Nie wiem, czy on teraz jeszcze tu jest, ale chyba go nie ma, bo on się gdzieś w tym miejscu tutaj znajdował. W ogóle obszedłem cały budynek od tej strony i z tyłu, ale tutaj z przodu jeszcze właśnie nie zajrzałem, czy coś się tutaj znajduje. O, jest to tylko śmietnik. Mm, jeszcze właśnie, muszę, muszę się dostać na górę. Tylko cholera jasna, nie wiem, jak tam się dostać. Aha, tutaj jest jakiś magazyn. Magazyn, rejestrację samochodów. Okej. Ale nie tego szukałem. No cóż, spróbuję jeszcze od innej strony tam wejść. Tutaj znajdowała się dorożka, czyli taki pojazd, który był z zaprzęgiem, ciągnięty przez koni. Pewnie się wam wyświetla na ekranie, ale nie wiem, czy został on skradziony, czy zabrany przez właścicieli. Tego wam już nie mogę powiedzieć. Ale ja jestem bardzo ciekaw, jak się dostać tam do góry. Tutaj muszą być jakieś schody. No, chyba że schody były od strony dworu, ale od strony dworu no byłem i nigdzie nie, nie zauważyłem ich. Tutaj niezła kolekcja alkoholi widzę. Przecież one są tutaj. No właśnie. Tylko muszę was zasmucić, bo są one zamknięte. Są one zamknięte albo, albo nie ma klamki i się ich nie da otworzyć. Chyba że gdzieś tutaj będzie schowane, ale w to wątpię. Kurczę, szko- szkoda, bo bardzo chciałbym się dostać właśnie na górę. No ale chyba nie da rady. Szkolenie samolotowe. Program szkolenia samolotowego. Jakby, jakby się ktoś chciał nauczyć pilotować, to zachęcam. Tu jest jeszcze więcej tych kluczy, ale niestety klamki jak nie było, tak dalej nie ma. Udam się teraz do ostatniego budynku, jaki nam został, czyli ten magazyn, w którym znajdują się ciekawe rzeczy, z tego co tam zdążyłem zauważyć. Pogoda jest naprawdę ładna. Idealna na urbex właśnie. Przejdziemy sobie przez mostek. Ciekawe, czy się, czy wytrzyma pode mną. A, bez problemu.
Teraz muszę się szybko przemieścić, bo jak widzicie tutaj jest brama wjazdowa, a ona jest cała odsłonięta, więc widać mnie jak cholera z ulicy. A ja wolę się nie pokazywać tutaj nikomu. Tak by było najlepiej. Zobaczymy, co się kryje w tym pomieszczeniu. O kurczę, no jak widzicie, jakaś tutaj łódź się zachowała. No, nie jest taka najgorsza z tego, co mi się wydaje. No, na łodziach się nie znam, ale wydaje mi się, że może by jeszcze popłynęła. <laughs> Tutaj samochód jakiś, już widać, że jest doszczętnie rozebrany. O, niestety. Za wiele z niego nie, nie zostało. Zobaczymy, co się kryje w tych pomieszczeniach dalej. Kolejny wózek sklepowy. Wózek inwalidzki również. Mhm. Sklep ogólnospożywczy. Tu jest jakaś dziura. Kolejny samochód, no. Już ta droga nie jest aż tak ruchliwa. O, tu możecie zobaczyć dzieło sztuki nowoczesnej. Jest to oczywiście piękny wiatrak. O, może by jeszcze działał, nie wygląda tak źle. Na samochodzie, który jest oczywiście cały też rozebrany. Nawet nie mam pojęcia, jaka to jest marka. Opel, okej, dobra. Chociaż tyle. Apteczka pierwszej pomocy, pusta. To jest chyba Opel Astra. Tak, to jest Opel Astra. O, są tu jakieś bele słomy. Bele słomy, a tak to nic za bardzo tutaj nie ma oprócz tego. Tak, to właśnie... To właśnie jest chyba najciekawszy obiekt tego całego tutaj zwiedzania. I teraz chwila prawdy, czy on działa, czy nie działa. Uwaga.
Jest przerażający. Masakra. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie tam e, również coś opublikuję. <laughs> Dawno nie było żadnego posta, ale czas to zmienić. Udam się jeszcze na łąkę, gdzie wylecę dronem, żeby zobaczyć ten obiekt cały z góry. Nic, czas na mnie. Wszystko, co chciałem, to zwiedziłem. Może nie wszystko, bo tej góry się nie udało. Dajcie łapkę w górę, suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. I co? Mam nadzieję, że się widzimy w następnym odcinku.